Europa pod cyfrowym nadzorem. Jak wam się podoba taka rzeczywistość? Wyobraź sobie, że każdy twój e-mail, każda wiadomość na komunikatorze, każde zdjęcie, dokument, notatka, zanim dotrze do odbiorcy, jest skanowane, analizowane i archiwizowane. Nie w Chinach, nie w Korei Północnej, w Unii Europejskiej. Witaj w świecie, w którym twoje urządzenia, telefon, komputer, tablet pracują nie tylko dla ciebie, ale też dla systemu nadzoru. Brzmi jak teoria spiskowa. To przeczytaj do końca. Komisja Europejska przygotowuje regulacje, które mają na celu wdrożenie algorytmów skanujących całą prywatną komunikację obywateli. Projekt nosi nazwę Chat Control dwa. I choć brzmi neutralnie, jego skutki mogą być dramatyczne. Co to oznacza w praktyce? To znaczy, że każdy twój e-mail, każda wiadomość, nawet ta najbardziej prywatna, każdy załącznik, zostaną odczytane najpierw przez maszynę, a potem może przez człowieka. Oczywiście oficjalnie wszystko dzieje się dla naszego dobra. Władze mówią, że chodzi o ochronę dzieci, walkę z pedofilią, terroryzmem, handlem bronią, a nawet o eliminację szarej strefy. Ale pozwól, że żądam ci pytanie. Czy kiedykolwiek historia pokazała, że masowy nadzór kończy się dobrze dla obywateli? Pomyśl o tym tak. Masz firmę. Wysyłasz do zespołu informacje o nowym projekcie. Albo planujesz startup i dzielisz się pomysłami z partnerem. Albo piszesz z klientem o szczegółach umowy. Czy masz pewność, że te dane nie trafią do państwowych rejestrów? Czy masz pewność, że nikt nie skopiuje twojego pomysłu? A może zostanie on przekazany przypadkiem komuś lepiej ustosunkowanemu? Władze mówią, uczciwi nie mają się czego obawiać. To ulubione zdanie systemów totalitarnych. Ale w praktyce działa zupełnie odwrotnie. Bo kiedy uczciwy człowiek staje się ofiarą algorytmu, który źle zinterpretował jego słowa, nie ma jak się bronić. Nie wie nawet, że znalazł się na celowniku. Nie wie, że został zaklasyfikowany jako ryzyko. I to jest właśnie największe zagrożenie. Nie masz wpływu. Nie wiesz, kiedy. Nie wiesz, dlaczego. Nie wiesz, kto. A przecież żyliśmy w przekonaniu, że Europa to bastion wolności, prywatności, poszanowania praw obywatelskich. Że tu nie ma cenzury. Że możemy rozmawiać, pisać, tworzyć bez strachu. Ale teraz. Witaj w świecie, w którym twój smartfon sprawdza, z kim piszesz. Twój komputer analizuje, co przesyłasz. Twoje urządzenie śledzi, gdzie jesteś, co mówisz i co planujesz. Brzmi przerażająco, bo takie właśnie jest. Twórcy Chat Control dwa zero zapewniają, że to wszystko ma być dobrowolne, że użytkownik sam wyrazi zgodę. Ale wystarczy spojrzeć na poprzednie dobrowolne rozwiązania, by zrozumieć, jak to działa. Najpierw zachęty, potem presja, a na końcu obowiązek. I nawet jeśli się nie zgodzisz, twoje aplikacje znikną z App Store. Twój komunikator nie przejdzie certyfikacji. Twoje konto może zostać zawieszone. Czy to jeszcze wolność? Czy może cyfrowa tresura? I tu pojawia się kolejne pytanie. Czy jesteśmy gotowi oddać wszystko, co prywatne w zamian za iluzję bezpieczeństwa? Bo prawda jest taka, że przestępcy znajdą sposób, by obejść system, a zwykli ludzie będą skanowani, analizowani, profilowani. Nie przestępcy, nie handlarze bronią, Tylko ty, ja, my wszyscy. Co będzie skanowane? Wszystko. Mail, wiadomości głosowe, zdjęcia, wideo, dokumenty, a nawet twoje pliki na dysku czy w chmurze. I wszystko to bez twojej wiedzy, bez twojej zgody, bez twojego udziału. Możesz powiedzieć, mnie to nie dotyczy. Ale czy na pewno? Jeśli masz firmę, jesteś zagrożony. Jeśli jesteś dziennikarzem, jesteś zagrożony. Jeśli masz własne zdanie, jesteś zagrożony. Bo system nie zna kontekstu. System widzi tylko ciąg znaków. System nie zna ironii, żartu, przenośni. I ten system może zdecydować, że jesteś podejrzany. A co potem? Może dostaniesz maila. Może ktoś zapuka do drzwi. A może po prostu twoje konto przestanie działać. Nie ma winy. Nie ma wyroku. Nie ma procesu. Jest tylko system. Dziś mówi się o ochronie dzieci. Ale jutro ochrona klimatu, bezpieczeństwo państwowe, stabilność ekonomiczna, polityka. Każdy temat może stać się pretekstem do dalszego rozszerzania inwigilacji. I teraz najważniejsze pytanie. Jak wam się podoba taka rzeczywistość? Taka przyszłość? Taka Europa? Czy naprawdę po to budowaliśmy wspólnotę? Po to rezygnowaliśmy z granic, suwerenności, niezależności, by teraz być kontrolowani do ostatniego bajta danych? Nie musimy się godzić. Nie teraz. Nie w milczeniu. Możemy mówić. Możemy ostrzegać. Możemy działać. Bo jeśli się nie odezwiemy, jeśli nie zareagujemy, to obudzimy się w świecie, w którym nie mamy już prywatnych rozmów, nie mamy już tajemnic, nie mamy już wolności, tylko zgodę na wszystko. Jak wam się podoba taka rzeczywistość? Bo może to już ostatni moment, żeby ją zmienić.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.